Robię, ja pierdolę. O kurwa.
Ja pierdolę Путина, да?
Ja to wszystko pierdolę w dupę, kurwa. Mogłem w Polsce zostać, to tu kurwa rower chłopie, ja pierdolę. Co to kurwa jest? Chuj w dupę policji. O kurwa.
Польский легион.
Polska kurwa dziwka jebana. A nie Legion kurwa. Polski Legion to kurwa nie są tacy idioci jak ja kurwa. Ja to pierdolę, nie. Zakopcie mnie kurwa tutaj. Proszę. O kurwa, zakopcie mnie. Dawaj.
Каска только, блядь, чтоб торчала.
Zakopcie mnie chuj. Tak tutaj zdechnę pewnie. Zakopcie mnie. Proszę was.
Назад глока не закидай. Профіль, блядь, закинув.
Napierdalaj. Wszystko z powrotem.
Чего?